Hej słoneczka, z tej strony Natalia i znowu gramy w Star Stable. Ja mega się wkręciłam w ten event, po prostu, czy event, no w tą aktualizację, w te głuche lasy. Ja już jestem uzależniona. Oczywiście mamy sobie naszego nowego magicznego konika, którego kupiliśmy w poprzednim odcinku. W tym tygodniu było dużo Star Stable i w przyszłym pewnie będzie podobnie. Nazbierałam sobie 1000 świetlików i oczywiście idziemy je powydawać i dalej odkrywać. Jest godzina poranna, więc mam nadzieję, że jeszcze nie będzie tak dużo osób, że nie będzie tutaj po prostu tłumu i nie będzie mi się gra ścinać tak jak ostatnio. Dobra, zobaczmy, co mogę sobie wykupić. Ścieżka światła, tak, ścieżka światła. Mhm. Nie, chciałam zerknąć na ścieżkę runologii, co mogę tu sobie zakupić. Głębia tajemnic 2, średni poziom trudności zagadek glifów runicznych. Okej, to się zapowiada dobrze. I wielkie runy 4x4. I mniej więcej to sobie kupimy. To i to. Moment, jeszcze się sekundę zastanawiam. Wielkie runy 4x4. Dobra, i dalej. O, wytrzymałe narzędzia pozwalają na dokładniejsze rycie. Wszystkie zagadki rycia run zapewniają dodatkowo 10 punktów światła. Jak wydam na to 300, to na pewno mi się kiedyś zwróci, ale dobra, od razu sobie odblokujemy to, a potem sobie będziemy odblokowywać tutaj poziom trzeci tych świetlików. Jak zauważyliście, ja <laughs> po prostu już mam świra na punkcie tej gry, na punkcie zbierania tych świetlików. I jeżeli wam to przeszkadza, to przykro mi, ale teraz pewnie będzie właśnie głównie Star Stable na kanale, ponieważ wspaniale się bawię, a ostatnio mam troszeczkę więcej czasu na nagrywanie, więc czemu nie połączyć tych dwóch rzeczy? Moment, bo w sumie nawet nie spojrzałam, czy mi się wyświetliło jakieś zadanie tam w tym Valedale, ale nie, nie widzę, bo chciałam sobie jechać do tamtego kamienia runicznego, który jest tam po drugiej stronie rzeki. Dobra, zobaczmy sobie. Ogonek bez zawijasa, tylda z kółkami i ten znaczek. Już widzę, że jest ZK, ale to jest niewłaściwy znak. I widzę nawet, że... Moment, czy było T, czy nie było T? Zerknę sobie szybko. Nie było T. Czy było? Co jest za tym kamieniem? Cholipka. Nie no, nie było. Czyli jest więcej niż jeden niewłaściwy.
W sensie jedna, w sensie więcej niż jedna niewłaściwa runa, ale dobra. Była sobie tylda z kółeczkami. Był sobie... O, liski siedzą tutaj, hej, słodziaki. Było coś takiego i jeszcze brakuje nam takiego kółeczka. Zawijaska bez ogonka. I to nie jest ten znak. Takie kółeczko, zawijasek. O, chwila, tutaj coś widzę. Tak, dobra, jest. Udało się. No i dostaliśmy za to 40 światła. Dobra, ja to bym sobie chciała znaleźć tabliczkę rycia run, żeby sprawdzić sobie, jak nam pójdzie wyzwanie na wyższym poziomie, bo jak widzieliście w poprzednich odcinkach, <laughs> miewam z tym problemy i różnie mi idzie już nawet na niskim. Dobra, gdzie zazwyczaj bywały te tabliczki? To mnie interesuje. O nie, kolejny błędny ognik, kolejny błędnik. Dobra, moment, on tam sobie gdzieś lata. Ja się domyślam, gdzie go znajdę. Pewnie tutaj w dziurze, dokładnie. Już jak dłużej pograliście, to pewnie też zauważyliście, że te ogniki chowają się mniej więcej w tych samych miejscach i te trasy się tam powtarzają, więc to jest dosyć przewidywalne i całkiem łatwo za nimi podążać. Dobra, ja w ogóle nie chciałam jechać tutaj, tylko ja chciałam jechać... Ja chciałam szukać tego. Rycia run. Spróbujcie powiedzieć to szybko. Rycie run, rycie run, rycie run. To nie <laughs> brzmi poważnie. Dobra, niestety moje ulubione miejsce na rycie run mnie zawiodło, muszę szukać dalej. Że najłatwiej mi się znajduje te tabliczki, jak ich nie szukam. Jak ich szukam, to po prostu nigdy ich nie widzę, a tak to czasem po prostu wjadę w tą tabliczkę. O, dokładnie. Dobra. Zobaczmy. Zrobimy sobie oczywiście 4 na 4. I za to będziemy mieć 90 sztuk światła. Okej, tutaj plus 10 za każde z tych technik dostajemy, więc ej, dobra, teraz naprawdę się opłaca. Tylko, o Jezus Maria. Dobra, obróć w lewo o 180 stopni, czyli będzie tak, tak i tak, tak, tak. Tutaj będzie cały rządek i... A nie, ten już... Nie, czekajcie, coś mi się znowu pomieszało. Nie tak i tak, dobrze. No dobrze, jednak mi się nie pomieszało. Okej, odwróć w poziomie. To akurat jest proste. W pionie w poziomie to nie sprawia mi problemu. Tutaj problem sprawiają te kąty. Szczególnie jak jest właśnie o 180 stopni. No dobra. To chyba będzie tak. Tak. Tak i tak. Nie jest źle. Dobra, jak na razie naprawdę nie jest źle.
Tak, tak. Potrzebuję chwili skupienia. Tak i tak? Nie tak. Nie, no tak. Dokładnie. Okej, obróć w pionie, czyli tak, tak i tak, tak i tak. Tutaj będzie cały ten i tak. Dobra, poszło nam naprawdę dobrze, jestem z siebie dumna. Szczególnie, że zobaczcie, ile nam to dało światła, dało nam to 100 światła, to jest naprawdę dobry wynik. W sumie to jestem ciekawa, jak działają te tabliczki, czy one tam też się odnawiają, czy one po prostu jest ich codziennie jakaś tam ustalona ilość w ustalonych miejscach i nie wiem, każdy ma je w tych samych miejscach, czy to jest jakieś losowe. Chciałabym to wszystko wiedzieć, ale ja w ogóle zawsze bym chciała wszystko wiedzieć, więc... Najgorsze jest to, że są też czasem po prostu zwykłe kamyki na ziemi i one mi się mylą. I ja już się cieszę, że znalazłam tabliczkę, a tu się okazuje, że jednak nie znalazłam. W ogóle... Ja to nagrywam w piątek, nie 13, ale w piątek Black Friday, więc pewnie jak to wleci na kanał, to już będzie dawno nieaktualne od wczoraj. Natomiast kupiłam sobie na przecenie na Steamie Pets Horses 2 i ja jeszcze nie wiem, która część była pierwsza, bo jak już mówiłam kiedyś te wszystkie Horses to dla mnie jest nieodgadniona kraina po prostu. Jakby jest niby Horses odziedziczona stadnina, ale po angielsku to w ogóle się nie nazywa Horses, tylko Pipa Funnel coś tam, coś tam. Jest jeszcze Horses jako Laura Hobby i jako to Imagine Championship Rider i w ogóle to jest na PC-cie też jako Pipa Funnel. Ja po prostu <laughs> ogłupiałam. Ale przechodząc do sedna sprawy, zanim zapomnę, o czym mówię, kupiłam sobie za całe 4 złote właśnie na Steamie na przecenach Pets Horses 2 i ta gra jest stara, dokładnie tak jak lubię. Ta gra jest, nie wiem jeszcze czy ciekawa, zapowiada się ciekawie, tak jak tylko patrzyłam po wyglądzie, to jest brzydka jak noc, ale może być fajna, damy jej szansę. Tylko jeszcze nie wiem kiedy, bo tutaj też taki trochę spoiler. Jeszcze nagrywam Planet Horse, żeby się pojawiło w międzyczasie, więc nie wiem, chyba już do końca tego roku mam po prostu poplanowane filmy. W sensie poplanowane, no może nie filmy, poplanowane gry.
do końca tego roku. Ale zawsze jestem otwarta na propozycje, bo chętnie zagram w coś, co chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale. Bo ja i tak planuję zagrać we wszystkie końskie gry, jakie znajdę w życiu. <laughs> Także powodzenia dla mnie. Czy we wszystkie, które będą mi działać, bo na przykład pobrałam sobie grę, która się nazywała Time to Ride, jeśli się nie mylę. I była zepsuta. Była, znaczy tylko po angielsku, nie wiem, czy ona w ogóle wyszła z polską lokalizacją, wydaje mi się, że nie. Pobrałam ją i na przykład dialogi się po prostu ucinały. W sensie ktoś coś mówił, mówił, bo był dubbing i w połowie dialogu przestawał mówić. I powiem szczerze, próbowałam ją nagrać mimo to, ale po prostu OBS nie chciał jej złapać. Ani jak próbowałam ją złapać jako przechwytuj okno, ani jako aplikację pełnoekranową, po prostu się to psuło, a jeszcze mało tego, jak klikałam Alt-Tab w trakcie gry, to mi gra freezowała całkowicie i tak nie byłabym w stanie jej nagrać, bo musiałabym, że nawet jak odpaliłam OBS-a skrótem klawiszowym, to nie miałam podglądu, czy ta gra się w ogóle nagrywa i zawsze jak robiłam Alt-Tab, żeby to sprawdzić, to niestety był tylko czarny ekran, więc no nie nagram wszystkiego, siłą rzeczy to jest niemożliwe, ale nagram tak dużo, jak dam radę. Dobra, podjedźmy sobie do wiochy i zobaczmy, co jeszcze możemy... Ojejku, jeszcze jeden ognik. Jeszcze jeden błędnik. Oczy, no nie powinno mieć wykrzyknika nad sobą? Zapomniałam, że te konie Pasofino tak długo hamują, bo one mają taki wślizg, a ostatnio jeździłam na nowej rasie, czyli na holenderskich i one po prostu robią dwa kroki i się zatrzymują, stop, już koniec. Wydaje mi się, że moglibyśmy sobie odblokować jeszcze to, żeby mieć już tą pełną... Aha, odblokuj fryzury druida runologa. Czyli w ogóle to nie jest tak, że my dostajemy te rzeczy, my i tak musimy jeszcze za nie zapłacić Starcoinsami. Okej, to głupio, to bez sensu. To już mi się nie podoba. Szkoda, bardzo szkoda. Odblokujemy sobie dalej zadanie z Erinys i Petrą, bo jestem po prostu ciekawa. Okej, a czemu nam nie odblokowało tego? Czy to znaczy, że musimy jeszcze odblokuj 10 złóż? Tak, czyli to znaczy, że musimy jeszcze coś z tych wykupić. Okej, no teraz jestem po prostu rozczarowana. Czy po prostu odblokuję to, co jest najtańsze?
Chyba że moment, odblokuj 10 złóż, czyli jak mam 2, 4, 6, 8, 10, 12, to chyba nie o to jednak chodzi. Nie rozumiem. 4, 6, 7. Dobra. Dobra, potem się będę nad tym zastanawiać. Chyba że trzeba iść równo tymi i tymi. Odblokuj 6 złóż, odblokuj 2 złoża. Może jeszcze po prostu nie ma dalszej części. Dobra, nie będę teraz się nad tym zastanawiać. Juka, czujesz zmianę w lesie? Porozmawiajmy. Znów czuję obecność Petry i Erins, ale tym razem to uczucie jest silniejsze. Może warto będzie ich poszukać. Jasne. Zobaczmy sobie, gdzie możemy ich szukać. Tak nie ma to jak zapatrzeć się na mapę i wpaść w drzewo. Dobra, tutaj gdzieś na górę, tak jakby do druidzkiego wybiegu. Dobra, spoko. Koń strzyże uszami w twoim kierunku, zauważa cię i zaczyna obserwować. Okej, ale ja go nie zauważam. Gdzie jest ten koń? W sensie... Co to jest? A, tutaj jest koń. A, to jest to z podchodzeniem do konia. Ale to muszę zsiąść z konia mojego. Nie jestem pewna, ale lepiej zsiądę. <gasps> Hej, zmieniła postać! O kurczę, jaka piękność. Ja teraz mogę sobie za nią chodzić, ją przytulać i głaskać? Nie wiem, ale jestem zachwycona. Dobra, wróćmy do Jade i porozmawiajmy sobie z nią, co ma na ten temat do powiedzenia. Chociaż jak już jestem przy druidzkim wybiegu, on daje dużo expa dla konia. Ja robię zazwyczaj po jednym zadaniu, bo za kolejne już nie ma tyle expa, a na przykład tak, ja tu lubię zbieranie świateł, których nie ma. Zmieniania pasów nie za bardzo lubię, ale dobra, pojedźmy sobie to. Najbardziej lubię właśnie tutaj zbieranie świateł i gonienie uciekiniera, czy tam łapanie uciekiniera, nie pamiętam jak to się nazywa. Natomiast tak, wybierz symbol, nigdy mi to nie wyszło. Nie wiem, po prostu to nie dla mnie. Się próbowałam aż raz i stwierdziłam, że okej, nie wychodzi mi to, jednak nie jestem zainteresowana. Zmienienie pasów jest spoko, ale jakby wolę to zbieranie świateł najbardziej ze wszystkich. Tam, nie wiem, coś jeszcze tam jest zawsze. Unikanie cienia karuzela z przeszkodami też jest spoko, tylko zawsze się boję, że źle wymierzę i skoczę tak, że mnie uderzy, przez co zawsze się stresuję i zawsze źle skaczę i źle wymierzam. W sensie, nie no, też mi się udawało to zrobić, ale po prostu nie jest to moja ulubiona konkurencja, że tak powiem tutaj. Natomiast ogólnie to jest fajne, w sensie cały ten... Ups, nie chciałam skakać. Cały ten wątek właśnie z druidami, chociaż trochę grindu, ale podoba mi się fabularnie, jest po prostu fajnie osadzony.
Super. Oczywiście level up dla naszego konia i już niedługo będę mogła odebrać kolejny prezent, ale to jeszcze nie dziś. Dobra, podnieś poziom. Hej! Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej, bo tutaj dzieją się ważne rzeczy. Nie mamy teraz czasu. Nie mamy teraz czasu na zwątpienie. Nowe rozdanie. Coś tam. Kurczę, nie pamiętam, jak to szło. Nadzieja umiera, krzy do nich jak szaleniec. Nie mamy teraz czasu na zwątpienie. Dobra. Co się stało, Juka? Nowy poziom! Ten dźwięk to taka nostalgia, bo jakby jeśli graliście w Stajnię Marzeń, to wiecie, co mam na myśli. Ale to po prostu taka nostalgia, takie dzieciństwo mi się przypomniało. W ogóle Stajnia Marzeń Zimowy Rajd to była jedna z pierwszych gier końskich, które raz, że kupiłam na własność, bo swego czasu były dodawane do jakiejś końskiej gazetki, a dwa, no jedne z pierwszych, które miałam okazję przejść. Jeszcze na takim starym, starym komputerze. Nie wiem, czy pamiętacie, jak były takie komputery z takim, takie, nie tak jak teraz są płaskie, tylko z takim długim tyłem i mój kot zawsze spał na tym komputerze, bo mu tam było ciepło. Natomiast mój kot no już odszedł od nas, bo już miał 15 lat, ale i tak po prostu długo, długo wytrzymała, właśnie zawsze tam spała, jak ktoś coś robił na komputerze. Dobra, co nowego, Juka? Porozmawiajmy z Jade. Orety, widzisz ich prawdziwe umaszczenie. Nie pokazują swojego prawdziwego ja byle komu. Ufają ci. No jak mi się dał dotknąć, to chyba naprawdę mi ufa. Moment. To specjalna okazja, początek wspaniałej przyjaźni. No, mam taką nadzieję. Mam nadzieję, że będziemy się aż tak dobrze przyjaźnić, że będę mogła na nich jeździć na przykład. Zerknijmy tutaj, czy ten... Nie, nie każe mi już dawać 3, to chyba tylko na początku kazał dawać 3 i nie wiem co, czy odblokowałam to gdzieś. Dobra, zrobimy to sobie jeszcze raz w takim razie, chociaż wolałabym... Ile ja mam tych 7 kociołków? Dobra, to możemy na spokojnie robić. Tutaj mamy tak, znak Igni z Wiedźmina, trójkącik, tylda z kółkami i tak jakby ręka z księżycem. Błyskawicy to nie było, Igni jak najbardziej, chociaż w tą stronę to raczej Axii. Co? Czyli one muszą być identyczne jak ten? Wcześniej nie musiały, wcześniej były poobracane na różne strony. No dobra, błyskawica, trójkąt i nie wiem, łyżwa. Czyli teraz jeszcze muszą być w dobrą stronę? To dziwne, to gra nie powinna nam od początku mówić, że muszą być w dobrą stronę.
Czuję się teraz skonfundowana. Dobra, łyżwa. Moment, i co tam było trzecie? Błyskawica, co nie? Czy nie? Bo już teraz to nie wiem, szczerze, już się zagubiłam. Jest błyskawica, ale jest taka jakby nie taka. A może taka. Dobra, bo od drugiej strony mogłaby być taka, w sensie to była w odbiciu lustrzanym. Dobra, to zrobimy sobie jeszcze raz. Start. Tylda. Taka krewetka na stoku narciarskim i T. Dobra, krewetkę na stoku narciarskim już widzę. T już widzę. Jeszcze tylda z kropkami, tak? Dobrze pamiętam? Doskonale. Ostatnio pomyślałam sobie, i to było tuż po aktualizacji Głuchych Lasów, pomyślałam sobie, o, zrobię sobie jakieś zadanko dla Maria, może nadrobię z nim tą reputację i w końcu zrobię te nowe zadania. No i poszłam zrobić zadanie u Maria, przyjęłam te dwa zadania, okej, teraz już kosztuje mnie 3. Czy to z każdym użyciem wzrasta po prostu? W sumie wcześniej nie spojrzałam, ile kosztowało, tylko po prostu kliknęłam graj. Dobra, jeszcze raz, grałam sobie w zadania u Maria i pojechałam zbierać te jego gwiazdki czy coś tam, czy ustawiać mu się na tych, żeby kalibrował teleskop i przez aktualizację Głuchych Lasów jeden z tych punktów stał się niedostępny. Gdzie wywaliło ten kociołek? Czy ja go dostałam? Nie, nie dostałam go. Gdzie mój kociołek? Oddawaj kociołek! Żałosne. I jeden z tych punktów był niedostępny, najwyraźniej w starych, głuchych lasach znajdował się na jakimś wzniesieniu. Natomiast tutaj nie mogłam do niego ani doskoczyć, ani nic i najeździłam się po nic, bo i tak nie udało mi się zaliczyć tego zadania, <laughs> więc... Rycie run, rycie run, rycie, rycie, rycie run. Dobra, rzeczywiście za każde użycie tych glifów runicznych zwiększa nam się koszt tego wzięcia udziału i jednak już wszystko rozumiem. To ma nawet sens. Dobra, udało nam się znaleźć torbę, więc ja sobie jeszcze uwolnię torbę, bo za to jest 250, za to jest naprawdę dużo. Bardziej się opłaca robić to niż tamte. O, i poziom konia i wspólna chwila, wszystko na raz, wszystko na raz, dobra. Zatrzymaj się, odpocznij, tak, bla, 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 podnieś koziom ponia. <laughs> O, tu jest jeszcze jedna, ale już nas nie stać. Szkoda, bo to daje fajnej ilości światła. A, to daje tylko 116. Znaczy tylko. No to i tak więcej niż dostaniemy za na przykład robienie tych zagadek runicznych, w sensie szukanie tych glifów. W ogóle znalazłam tylko jedną tabliczkę do run na razie i mi przykro, bo Bo teraz dostaję też za to fajną ilość światła. Dobra, ale skoro mamy 300... Wow, wow, wow. Skoro mamy... Nie, skoro mamy 6 stów, 300 razy 2 światła, to pojedziemy sobie jeszcze coś ulepszyć. Nadchodzi generał, panie i panowie. Nadchodzi generał, zapowiadany nadszedł moment. Nadchodzi generał, the pride of Mount Fair. <laughs> Dobra, zobaczmy sobie, co możemy. Na pewno chciałabym dalej ruszyć na poszukiwanie tych drugich koni, czyli Hemery i Antei, żeby zobaczyć ich prawdziwą postać. I weźmiemy sobie chyba po jednym PD dla konia za zebranie świetlików, bo tych świetlików zbieram całkiem dużo naraz. Potem, okej, potem będzie fajna rzecz, twoje świetliki, <laughs> po prostu świetliki pojawiają się częściej. To też będzie fajne. I coś mi się tu pojawił wykrzyknik u tego pana. Porozmawiajmy. Juka, czujesz zmianę w lesie? Czy oni w sumie mówią to samo? Znów czuję obecność Hemery i Antei, ale tym razem to uczucie jest silniejsze, a więc musisz poszukać ich śladów. Przy okazji się tam trochę świetlików uzbiera. Nie lubię strasznie, jak coś daje tylko jeden PD. Już coś takiego było. Coś w tym letnim evencie westernowym. I potem miałam nierówną liczbę PD dla konia. Tak to nie lubimy. O, dobra, rycie run. Bawimy się dalej. Tak, i tak, i tak, i start. Obróć w lewo. Ojej, ojej, dobra. Obróć w lewo. To będzie tak. Tak i tak. Dobra. Obróć o 180 stopni. Czyli będzie tak. Dużo klikania, dużo klikania. Tak i tutaj będzie ten dzyndzel. Obróć w lewo o 90 stopni. Jakby okej, ten wzór akurat jest prosty. Obróć w poziomie. Nie ma tutaj za dużo myślenia. Bo jak są kropki w jakimś nieregularnym kształcie, to rzeczywiście sprawiają mi problem, bo po prostu nie umiem sobie tego tak wyobrazić w mózgu, ale jak są właśnie tak jak tutaj mam kwadrat, no to wiem, jak przekręcić kwadrat w lewo, w prawo i w odbiciu pionowym i poziomym i innych też. Dobra, podjedźmy sobie tam. Tam gdzieś powinien... Jest ta piękność. Koń strzyże uszami w twoim kierunku, zauważa cię i zaczyna obserwować. Dobra, ja sobie zsiądę. Jakby już nauczyliśmy się w Laurze Hobby podchodzić do dzikich koni, więc to nie będzie sprawiało, myślę, najmniejszego problemu. Może jednak powinniśmy się skradać. Ej, no do tamtego podeszliśmy bez problemu, a ten cały czas ma jakiś problem. Czy to jest w ogóle kucyk? Bo jakiś taki ten koń niski.
Hej! Okej, to ten! W ogóle jak go głaszczemy, to nie możemy wejść w tryb fotograficzny. That's weird. Dobra, wróćmy do Jade. Porozmawiajmy z nią na ten temat. Dobra. Co się stało, Yuka? Co nowego, Yuka? Ciekawe, pokazują ci swoje prawdziwe oblicze. Te stworzenia pokazują swoją magiczną postać tylko tym, którym ufają. Posiadasz cenny dar. Tak, tak, cokolwiek robisz, nie przestawaj. A, dobra, <laughs> jeszcze mamy z nim trochę porozmawiać. Miej oczy szeroko otwarte. Czuję, że to początek wspaniałej przyjaźni. Dobrze, tutaj zaczyna się prawdziwa przyjaźń, natomiast tutaj też kończy się ten odcinek. Tradycyjnie, jeśli macie jakieś pytania albo propozycje, możecie zostawić je w komentarzach. Jeśli chcielibyście mnie śledzić gdzieś poza YouTube'em, to zapraszam na mojego Twittera. W sumie tam pokazuję się trochę bardziej od prywatnej strony i w sumie tylko tam pokazuję się w ogóle, w sensie jestem boomerem i nie mam Instagrama, okej. Znaczy nawet moja mama ma. I nieważne. Czasem wrzucam tam jakieś jedzonko, czasem wrzucam tam jakieś smutne posty, ale czasem też wrzucam jakieś nieśmieszne żarty, więc w sumie prawie to samo, co robię tutaj. Anyway, dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.